Czy zauważyłeś, że dzisiaj jest coraz więcej 40-letnich grażyn z kotami, które na TikToku opowiadają, że mężczyźni to tchórze? Nie ma prawdziwych facetów, albo wszyscy boją się silnych kobiet. A pamiętasz, jak 20 lat temu te same dziewczyny biegały po klubach, mówiły, że nie potrzebują faceta, a jak próbowałeś zaprosić je na kawę, to słyszałeś: ty? Haha, nie mój typ. No cóż, minęło 2 dekady, emocje opadły, a biologia się odezwała z rachunkiem. W wieku 20 lat kobieta żyje jak królowa, ma maksymalny biologiczny kapitał. Młodość, energię, błysk w oku najważniejsze. Płodność, czyli to, co mężczyźni podświadomie najbardziej cenią. To nie powierzchowność, to biologia ewolucyjna. Męski mózg jest zaprogramowany, żeby reagować na sygnały młodości i zdrowia, bo to oznacza zdolność do przekazania genów. Dlatego w każdej kulturze, niezależnie od czasu i miejsca, mężczyźni wybierają młodsze kobiety. Nie dlatego, że boją się dojrzałych, tylko dlatego, że instynkt widzi szansę na sukces reprodukcyjny. Tymczasem 20-letnia kobieta jest w absolutnym szczycie swojej wartości rynkowej. Dostaje setki propozycji, tysiące lajków, nieograniczoną uwagę. I w tym momencie włącza się iluzja. Ja zawsze będę miała wybór, więc odrzuca facetów, którzy są zbyt zwyczajni, zbyt mili. Nie czuje tego, bo czemu miałaby się angażować? W jej oczach świat jest pełen możliwości, ale natura to księgowa bez litości. Po 30 zaczyna się proces, który w manosferze nazywamy ścianą. Spada poziom estrogenu, ciało traci elastyczność, a ryzyko komplikacji ciążowych rośnie. Dla natury to prosty komunikat. Okres największej płodności minął. I wtedy zmienia się też strategia kobiety. Z żyjmy chwilą robi się szukam stabilności. Ze wszyscy faceci to chłopcy robi się gdzie ci prawdziwi mężczyźni. A ci, którzy kiedyś byli zbyt mili, już dawno są po drugiej stronie barykady, spełnieni, doświadczeni, pewni siebie. I to właśnie wtedy kobieta zaczyna wysyłać wiadomości w stylu: hej, widziałam cię ostatnio, dobrze wyglądasz. Ale to nie nostalgia, to biologiczny SOS. Bo kiedy zegar biologiczny tyka, a rynek uwagi się kurczy, zostaje tylko jedno pytanie. Czy ten facet, którego odrzuciłam, wciąż jest dostępny? I tu właśnie wchodzi ironia losu. Mężczyzna, którego w wieku 20 lat nie chciała, w wieku 40, jest dokładnie takim facetem, jakiego wtedy pragnęła. Tyle, że teraz to on wybiera. Ściana nie jest karą. To po prostu moment, gdy natura przypomina kobietom, że biologia zawsze wygrywa z ideologią. Bo możesz oszukać mężczyzn, możesz oszukać siebie, ale nie oszukasz zegara biologicznego. On zawsze dzwoni punktualnie.